Po pierwsze, co musicie sobie zdawać? <clears throat> To też wielu mądrych kolesi już powiedziało, że na zderegulowanym rynku matrymonialnym, na którym jesteście, w istocie młoda, piękna dziewczyna, jako wasza partnerka w wieku lat tam osiemnaście do dwudziestu pięciu, nie jest tak naprawdę wasza, tylko to jest, brzydko mówiąc, wasza kolej. <clears throat> Jakkolwiek, słuchajcie, by się na to nie zrzymać, jakie to niesprawiedliwe, jakie to niepobożne, <laughs> jakie to nieobyczajne, to niestety to są fakty. Zarówno, zarówno pierwsza moja gwiazdeczka z greckiej tawerny umknęła w korporacyjny świat, jak i druga tutaj w, we włoskiej rzeczywistości <laughs> umknęła, słuchajcie, do Polski, w tamten świat. Co zostało? Otóż, jak <laughs> wspomniałem wam, zostało nie tylko producent muzyczny z Berlina, jego kolega, ale zostało no cała masa klientów. Jak to się stało? No właśnie tak to się stało, jak Coach Red Pill wam to wytłumaczył. Koło takiej dziewczyny zawsze wszyscy będą biegać, skakać, podrzucać jej fanty, starać się jej pomóc. Nie dlatego dla niej, dlatego kim ona jest, tylko właśnie dla tej seksualnej powłoki. Więc jest to zjawisko bardzo silne. I musicie sobie nie tylko zdawać sprawę z jego istnienia, ale musicie sobie zdawać sprawę z tego, no jak możecie tą kartą zagrać. Dlatego, że pamiętajcie, że wy jako lamer dwadzieścia dwadzieścia pięć lat, któremu się trafiło, dlatego, że taka dziewczyna przeważnie trafia się wam tam raz, dwa razy w życiu, jeżeli oczywiście <laughs> swojej męskiej postawy nie będziecie poprawiać, ćwiczyć i nad nią pracować. To się wam trafi raz czy dwa w życiu, jako tak zwane szczęście początkującego. I teraz to wszystko, co ona przygarnia, niesie w tym koszu, to jest to, co świat chciał dać wam, a dokładnie bardziej jej, jako taką życiową wyprawkę. I teraz to, że ta dziewczyna za parę lat, czy tam za trzy cztery lata, że już jej z wami nie będzie, że ona sobie pójdzie własną drogą, to się wydaje niesprawiedliwe dla was, ale pamiętajcie, że dla niej to też jest wielka strata, dlatego że no ona w tym wieku nie ma wiedzy, jak świat działa. Nie ma wiedzy nawet, słuchajcie, jak którakolwiek z nich doszła do tego momentu i obejrzy ten film, to i tak wiele z niego nie zrozumie, <laughs> nie uwierzy w to. No i tu w ogóle jakieś, jakiekolwiek dziewczyny dotrwały w, na tym kanale do tego filmu. Po prostu człowiek w wieku lat dwudziestu paru, dwudziestu pięciu wypiera to. Uważa, że świat nie jest taki <laughs> zdemoralizowany, słuchajcie, zepsuty. I uważa, że z, z nim będzie inaczej, że on sobie da radę, że, on sobie, że u niego to wszystko będzie wyglądać inaczej. I w wieku dwudziestu pięciu lat ta kobieta odchodzi. <clears throat> I teraz pamiętajcie, że gdyby rynek nie był zderegulowany, to to że wy mieliście tą kobietę przez siedem lat, oznaczałoby, że wszystko, co ona wam przygarnęła na korzyść waszą, jako pary, jako stadła, powinniście jej oddać w wieku późniejszym, kiedy będzie w ciąży, kiedy będzie słaba, kiedy jej cycki obwisną, kiedy zajdą te wszystkie rzeczy, które sprawią, że ona przestanie być atrakcyjna i przestaną ją obsypywać górą podarku. Tak by było w rynku uregulowany, <laughs> ale ponieważ nie jest uregulowany rynek, to ona odchodzi. Ona odchodzi raz, drugi, w pewnym momencie dochodzi do ściany, okazuje się, że z tych wszystkich podarków, które miała, nic nie zostało, <laughs> tak? Bo ona to wszystko wyrzuciła i poszła. Ale wy, jako mądrzy mężczyźni, to co leci za nią, możecie podebrać. Na korzyść swoją po prostu. Skumulować zasoby, wykorzystać to, że w wieku lat dwudziestu jesteście patafianem, z którym <laughs> nikt się nie liczy i zbierać. Zbierać tych klientów, zbierać swoją pozycję, obserwować świat. To jest to, co wy przybierzecie dla siebie jako mężczyźni. I może kiedy ona dojdzie do lat trzydziestu paru i przypomni sobie, jaka była głupia i ym, porzuciła te możliwości, może wróci do was, którzy macie to wszystko zakumulowane. No ale nie liczyłbym na to <laughs> specjalnie, bo prawdopodobnie nie wróci. Natomiast no, wy zakumulujecie waszą męską pozycję. Więc jest to forma, słuchajcie, w przypadku kobiety kredytu. Wy dostając taką kobietę tym łutem szczęścia, w istocie, w normalnym świecie, na niezderegulowanym rynku matrymonialnym, dostajecie kredyt, tak? Dostajecie tą piękną dziewczynę, za którą wszyscy latają, macie tych ludzi wkoło siebie, ten krąg socjalny, z którego tam ktoś wam coś proponuje, ktoś was tam gdzieś zaprasza. To wszystko nie dzieje się dla, przez ciebie, młody patafianie lat dwadzieścia, tylko przez twoją młodą patafiankę lat dwadzieścia. I starsi mężczyźni to oczywiście wiedzą. Dlatego biorą te, te dziewczyny na kelnerki, bo wiedzą, że taka dziewczyna, która krąży między stolikami, no nagania klientów, jak to tylko jest możliwe. Oni nie wezmą ją, słuchajcie, jak ona ma lat trzydzieści, do pracy kelnerki, a jak ma lat czterdzieści, to i do żadnej pracy jej nie wezmą. Z tego właśnie powodu. Oczywiście, oczywiście nie mówi. Nikt wam tego wprost nie powie, no ale tak jest. Więc wy na niezderegulowanym rynku macie ją jako kredyt, czyli dostajecie coś, dużą pulę od razu, kiedy jesteście młodzi, macie z niej uwić gniazdo rodzinne i spłacacie ją potem, kiedy ona już jest nie taka atrakcyjna, kiedy wam się nie chce. Macie to gniazdo uwite, macie na nim pracować, wychowywać dzieci, dorabiać społeczeństwo, siebie, bogacić. I w ten sposób ten kredyt spłacacie. Ale ponieważ jesteście na zderegulowanym rynku matrymonialnym, to uwaga, dostajecie kredyt